Nie w każdym sporcie jest to możliwe oczywiście ze względu na specyfikę dyscypliny, ale te sukcesy cieszą nas najbardziej, cieszą i dawaliśmy temu wyraz w piłce ręcznej, bo przecież to nasi wychowankowie wywalczyli awans do najwyższej klasy rozgrywkowej, ale cieszą nas także te w żużlu, bo nie ma co ukrywać, że w tym minionym sezonie to przecież także swoją cegiełkę do awansu do Ekstraklasy żużlowej właśnie nasi juniorzy dołożyli. No a święcą także triumfy indywidualnie, czego świadkami byliśmy, miejmy nadzieję będziemy także jeszcze w tym sezonie.
Właśnie, bo szkolenie to jest też antidotum na wiele innych zagrożeń, które czyha na młodzież.
No tak, to jest dla mnie jako nauczyciela z pierwszego wykształcenia, świeżo upieczonego rodzica niezwykle ważna sprawa. Temu daliśmy także wyraz podczas naszej letniej kampanii Sport zamiast używek, której twarzą chłopacy przecież także byli i są. No bo oni najlepiej zaświadczają o tym, że warto zdecydować się na profesjonalne uprawianie sportu, na konsekwencje i że warto przede wszystkim robić coś innego niż tylko ślęczeć przed komputerem czy z nosem w komórce.
Te sukcesy ostrowskiego żużla już są nie tylko w wymiarze krajowym, gdzie były medale drużynowych Mistrzostw Polski juniorów czy młodzieżowych Mistrzostw Polski par klubowych, ale niedawno Jakub Krawczyk został złotym medalistą Mistrzostw Europy par do lat 19. To chyba też powód do dumy, że z orłem na piersi ostrowianin zdobywa medale.
Pewnie, że tak, że wszystkie te sukcesy Jakubów czy Sebastiana, czy jeszcze tej młodszej młodzieży cieszą bardzo. Ja myślę, że o tym przekonywać się nie musimy, ale myślę, że to też fajnie ich buduje na przyszłość w starciu z tymi najlepszymi w najlepszej lidze żużlowej świata.